Dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Pierwszy film nagrywany przeze mnie w czasie pandemii koronawirusa. Mamy dzisiaj dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku. No, przyszedł czas na jakieś takie raczej lepsze piwo, bo jak umierać, to przynajmniej ze smakiem. I słodko jest umierać za ojczyznę, jak powiedział człowiek jedzący produkt czekoladopodobny za komuny. A będzie to piwo Bojan Toporek. Eee, dawniej znany z tego, że no był w sumie takim toporkiem zrywającym papę z dachu. A teraz zobaczymy. Mam nadzieję, że się trochę poprawiło. Eee, Bojan Toporek, czternaście procent ekstraktu wagowo, sześć procent objętościowo alkoholu. Słodowość to jest wyrażona w jakichś takich kłosach. Tych kłosów jest siedem na dziesięć, a goryczka też siedem na dziesięć. Złoty medalista Golden Beer Poland. Zbalansowany y, smak chmielowej lekkości i słodowej podstawy wzbogacony o owocowe nuty podkreślone wyważoną goryczką sprawiają, że piwo jest doskonałe do codziennej degustacji. Codziennej degustacji, czyli wskazują na to, że trzeba je pić codziennie yy, i zająć się alkoholizmem, ponieważ kwarantanna domowa może nas obowiązywać, więc kupmy od razu całą kistę na wszelki wypadek. Pasteryzowane, niefiltrowane, może zawierać naturalny osad drożdżowo-chmielowy. Składniki: woda, słód jęczmienny, pilzneński, chmiele Marynka, lubelski, Cascade i Citra. Bo w browarze Bojanowo, ulica Browarowa, czyli znowu tego rosyjskiego generała, bo normalnie powinna być Browarna. Spożyć do piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego. Mamy tego Bojana, mamy te, nie wiem, to są chyba toporki, yy, strażacki hełm, ale on wygląda trochę jak taki szyszars, jak taki szyszak husarski. Yy, no nie ma już tu informacji, że piwo jest dedykowane polskim strażakom. Yy, kapsel standardowy bojanowski. Piwo kosztuje około cztery osiemdziesiąt w Żabce. W temperaturze jest około czternaście stopni, może troszkę mniej. A teraz pozwólcie, że no niestety zakażę się, ale trudno. No pachnie fajnie. Amerykańskie chmiele. Trochę polskich chmieli. Jest z jednej strony cytrusowo, ale z drugiej strony ziołowo i kwieciście. I lekko bym powiedział, jest e, lekko nawet e, jakby Lekka wędzonka. Szkło do Guinnessa, ale... Barwa, złoto, yy, w pół zmętnione, ale już klarujące się, powoli podnoszące się pęcherze gazu. Piana, średnie pęcherzyki i drobne, bardzo ładna. No, no to w takim razie zatem zdrowie. No jest słodowe, jest dosyć mocno chmielowe. Goryczka jest średnia do lekko wysokiej. Jest lekko słodkawe, ale nie jest zamulające. E, w cholerę. E, poza tym e, bardzo fajna goryczka i ono jest lekko w smaku, mm, lekko wędzone. Ma taki lekko wędzony posmak, taką spaloną goryczkę. Bardzo fajne piwo. No bo jest to jednocześnie zwykły pils, ale z drugiej strony bardzo fajne jest, dlatego że ma taki odświeżający, dosyć cierpki posmak, e, przygotowujący na dalsze wrażenia, tym bardziej woltowo jest całkiem nieźle. sześć procent alkoholu, czyli dosyć, e, dosyć sporo jak na piwo e, mm, z takimi mocnymi wrażeniami. Piana, jak widać, całkiem ładna, utrzymuje się. Naprawdę przyjemne. W porównaniu z tym toporkiem, którego piłem kiedyś, chyba z trzy lata temu, jest yy, bardziej żywiczny, trochę bardziej cytrusowy i to właśnie, co mnie zaskakuje w nim, to jest ta lekka mm, lekka e, taka spalenizna, lekka wędzonka, bo to trochę takie wędzonkowe klimaty.
Może nie Bóg, ale w każdym razie wędzonka. No cóż mogę powiedzieć. Poniżej pięciu złotych dostępne jest w Żabkach. Ehm, smakuje całkiem nieźle. Butelka jest nawet ładna, chociaż ten toporek to właściwie nic nie wnosi. Kiedyś to owszem był dedykowany polskim strażakom, to mniej więcej każdy wiedział, że toporek ma coś wspólnego ze strażą pożarną. Tutaj teraz to nic, to właśnie nic mi nie mówi. Dlaczego toporek? Jeżeli już piwo dedykowane strażakom, może ono powinno się nazywać po prostu Florian albo Święty Florian. No i zobaczymy. No w każdym razie bądźcie zdrowi. Pamiętajcie, żeby często myć ręce. Łącznie z degustacją piwa. Przyszły ciężkie czasy, ale myślę, że będzie już tylko lepiej. Najgorsze już za nami. Bądźcie zdrowi. Do zobaczenia w następnych filmach. Mam, mam nadzieję, że bez koniecznej czternastodniowej epidemii. Na razie.